No kochani, dzisiaj wchodzimy już do rzeki, czyli wczorajszy dzień, można powiedzieć, był rozgrzewką. To, co dzisiaj będziemy przerabiać, to jest dla mnie jeden do jeden taka sama rewolucja była jakby w głowie w stosunku do tego, jak odkryłem, że myśli się same myślą, że można kontrolować emocje, że można tworzyć swoją osobowość, wybierając nowe nawyki, nowe myśli, nowe właśnie emocyjki. Tam to było dla mnie niesamowitą rewolucją w moim życiu i mi to pozmieniało wszystko. No i teraz kolejnym etapem było porozumienie subiektywnej interpretacji. To szkolonko nazwane tak jak widać. I to jest taka sama jeden do jeden dla mnie rewolucja, jak to zrozumiałem, objąłem. To jest to, jak mi to pozmieniało patrzenie na siebie, na świat, na ludzi, na wszystko. To jest coś nieprawdopodobnego. I no już na to nie każdy z Was będzie gotowy. Nie ma niestety zupy. To do, do niektórych rzeczy trzeba mieć odpowiednią ilość doświadczeń, żeby pewne rzeczy gdzieś tam przyswajać. I to, na to nie mamy jakiegoś większego wpływu. Ale jak macie na tyle e, już fajne doświadczenia w swoim życiu, to jesteście w stanie to objąć umysłem. A jak to obejmiecie, to wita Was bezgraniczne szczęście, zero problemów. Ta jedna rzecz de facto jest w stanie to załatwić. Także lecimy. Czy ktoś z Was ma jakieś problemy? Tak zacznijmy sobie luźno z rana, <laughs> dziesiąta piętnaście. Czy ktoś ma jakieś problemy? Jakieś takie borykające ostatnie, no?
No wracałem wczoraj <laughs> do domu, telefon od syna y, średniego. O, bo tam coś zmiany w klubie, drużynę, co nie, no i niestety pech chciał, y, poszedł do drugiej drużyny, takiej gorszej niby, co nie? No i on teraz ma już, właśnie mówię, trener mentalny, od razu mi się włącza, to jest super fajnie, synek, ja się cieszę, że do mnie to dzwoni, co nie? Bo on do mnie dzwoni zazwyczaj w sobotę z takimi tematami, właśnie po sparingach. No i, no i wiesz, no on, on rezygnuje. A ja mówię, ale z czego rezygnujesz, synek, nie?
<laughs> No i teraz patrzcie, bo to jest, myślę, idealne, nie musimy iść dalej. Mamy problem, chłopak nie dostał się ten, jest w drugiej drużynie, prawda? No to jest, to jest problem, wiemy o tym. Każdy, nikt z nas tego by nie chciał.
No pewnie.
Yy, normalna sprawa. No i teraz zaczniemy się bawić po mojemu. Też miałem różnego rodzaju problemy, yy, które wydawały mi się, że są problemami. Yy, dopóki nie byłem na turnieju w wieku dziewiętnastu albo osiemnastu, jakoś tak, lat. Yy, byłem w Nigerii sam, tylko z moim kolegą. Yy, mój tata wysłał nas na, na turniej tam, bo wydawało się, że będzie tam łatwiej ugrać punkty A T P, czyli jako juniorzy, żebyśmy już w tym zawodowym tenisie zdobywali punkty. No i gdzie tu nie pojechać, jak do Nigerii. <laughs> W Europie obsada bardzo ciężka. Europa dosyć dobrze stoi tenisowo i tutaj jest ciężko coś nastukać. Także czemu nie pojechać tam, nie? <laughs> No i teraz powiem wam, że mm, dzięki temu, że miałem swojego mentora i ten mentor we mnie zaszczepił generalnie zadawanie pytań, te samodoskonalenie gdzieś tam, gdzieś tam tą wytrwałość w tym poszukiwaniu odpowiedzi. Jak ja tam pojechałem, jak ja tam już wyszedłem z samolotu i uderzyło we mnie te ciepłe powietrze, gdzie pewnie kojarzycie to, że jak się na wakacje wyjeżdża, jest tam pff, takie uderzenie tego ciepła. No to w Nigerii jest bardziej, nie? Bo to jest równik. <laughs> Razy dwa to pomnóżcie. Od razu się zaczynacie pocić, jest to jedna wielka masakra, jak my się czujemy wtedy. I no ja nienawidziłem tego uczucia. I potem jak się wchodziło do busików, które oczywiście nie były klimatyzowane, czterdzieści stopni lampa, słońca nie widać, a grzało po prostu niesamowicie, bo to wszystko za jakąś taką mgłą, nie wiem, za, za nie, nie wiem co to było. W każdym bądź razie to, co ja tam doświadczyłem, gdzie pierwszy raz w życiu spotkałem się z taką totalną biedą i ubóstwem totalną, całkowicie zmieniło moje patrzenie na wszystko. Ciekawe było to, że jak jechaliśmy na przykład autem właśnie z lotniska na, do hotelu, to mijaliśmy takie blaszane, blaszane na półtora, dwa metra, dziesiątki kilometrów szałasów, no nie wiem jak to nazwać. Szałas to nie, bo szałas to był z jakiegoś, nie wiem, z gliny, nie? To oni mieli metalowe. E, dzieci tam wszędzie biegające. Ubrania porozwieszane. No, z, już z daleka to wyglądało po prostu dramatycznie. A jak żeśmy wjechali do miasta i oglądało się co tam kilkaset metrów ludzi leżących na chodnikach, gdzie matki takie chude nóżki, ich dzieci takie chude nóżki, z takimi brzuszkami. Jak to się widzi tak z bliska, tak z metra, bo jak przejeżdżaliśmy, to był chodnik i na tym chodniku ci ludzie leżeli, no to potrafi namieszać w głowie dosyć, dosyć mocno. I jak ja to zobaczyłem, to no nie potrafiłem w to uwierzyć. Jeszcze ta skrajność, gdzie my w ciuchach Nike'a, odwaleni, oczywiście na turniej, torby tego i ta skrajność między tymi ludźmi. I teraz to, że oni w takim ubóstwie żyli, to jakby pół biedy. Ale już tą totalną masakrą było to, co ci ludzie mieli napisane na twarzach. Czyli nie wiem, czy mieliście okazję pospacerować po Zabrzu. Tu już energia jest dosyć specyficzna na twarzach ludzi. Eee, w Rudzie Śląskiej jest jeszcze gorzej. <laughs> Bytom też jest średnio. Ale tu ludzie mają jakieś takie zrezygnowanie wewnętrzne. Nie wiedzą, co mają zrobić, jest ciężko po prostu. A tam ludzie jakby wyzionęli ducha. To już jest stan umysłu, który jest, to już, to już jest totalne zrezygnowanie, brak nadziei wypisany na twarzy, który od dziesiątek lat tam u tych ludzi witał na tych buźkach. No i teraz jak się to widzi, jak się czuje tych ludzi, jest się tam, to potrafi zmienić baniak.
I teraz tam byłem przez dwa tygodnie, codziennie różnego rodzaju e, kosmiczne widoczki, tak jak to na przykład, że właśnie ci ludzie, te matki pod tymi parasolami, chowające się przed słońcem na samych szmatach, że to nawet nie, nie koc, na jakichś szmatkach sobie leżały razem z dziećmi, no masakra, nie? Ludzie śpiący pod mostami, wszędzie. Nieprawdopodobne. To mnie dosyć mocno uderzyło. Potem byliśmy jeszcze tydzień następny. Byliśmy w Ganie, to jeżeli czytaliście Ego versus ja, no to tam była ta e, znana sytuacja, że prostytutki za mną chodziły, myśmy wieczorem chcieli sobie wyjść z kolegą gdzieś tam na jakąś imprezkę, bo poprzegrywaliśmy i, no i nas zaczepiła. No i teraz musicie sobie wyobrazić, że one były tak wychudzone, ale tak wychudzone, że to jest, to jest, to jest, to jest jakiś obłęd. I w desperacki sposób chciały, żebyśmy oczywiście skorzystali z ich usług. No jak ja usłyszałem już na końcu, mówiłem nie, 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 nie. I ona mi na końcu już mówi, że żebym jej zupę kupił, żeby miała coś zjeść i żebym ją za to wybzykał, no to już ręce w tym momencie opadają, nie? I teraz mm, jak to się doświadcza, jak to się czuje, to wierzcie mi, że takie jedno doświadczenie, czy tam, no może nie jedno, bo ich tam było ileś tego typu, potrafi zmienić patrzenie na wszystko. No i teraz twój syn ma problem. <laughs> Ale w momencie, jak jedziesz do Nigerii, widzisz to, dotykasz tego, doświadczasz tego, wracasz i masz jeszcze raz ten sam problem. Nagle się okazuje, że go za bardzo nie ma. Ale lećmy dalej. Jak wróciłem z Nigerii i z Ghany, tak się tam odwodniłem, bo jedliśmy tam dramatyczne jedzenie. W ogóle masę jedzenia wzięliśmy z Polski, bo tam bardzo drogo. Jak się chciało jeść w jakiejś restauracji normalnej, to ceny były astronomiczne. No i w związku z tym różne chińskie zupki i tak dalej. Znowu amatorska, amatorka pełną klasą, nie? <laughs> Sportowiec pojechał, odwadnianie się codziennie hektro, hektolitrów. No a my będziemy chińskie zupki jeść, nie? Damy radę jakoś. No, no i tak daliśmy radę, że wróciłem do Polski, to w szpitalu wylądowałem. Byłem tak odwodniony. <laughs> To też ciekawostka, że nie potrafiły wbić mi igły pielęgniarki. I jedna nie umiała, przyszła druga, druga nie umiała, przyszła trzecia. Potem już w czwórkę czy w piątkę stały. Jedna stara doświadczona jak przyszła, to było dobre, <laughs> bo, bo przyszła, mówię, na, na młodę, podganiała je rękami, usiadła, zaparła się yy, o kolano łokciem i mi wjechała bam, nie? <laughs> Z biodra. Także wzięła naj, największą, najgrubszą igłę. I co mnie ciekawi, mi by się wydawało, że żeby się przebić przez skórę, to bierzesz małą, cienką igłę, żeby się wbić. A ona wzięła grubą, długą, ogromną. <laughs> Tak mi się wbiła, że pff, <laughs> zaczęło to tryskać, no ale tak weszła z biodra, że nie było innej opcji. No i kolejny motyw był też taki, że jak miałem te dziewiętnaście lat i byłem sobie w tym szpitalku, pierwszy raz byłem w szpitalu na oddziale dla dorosłych. Zawsze wcześniej gdzieś tam się było w szpitalu, to tu raz, to tu dwa.
Ale pierwszy raz byłem dla dorosłych. I to też było dosyć fajne doświadczenie, jak sobie leżysz i gdzieś tam słyszysz yy, kilka metrów dalej za, za ścianą. Eee, eee. Myślisz, co oni tam robią, nie? <laughs> Już, jak już trochę się ogarnąłem, to z tą kroplóweczką zacząłem sobie tam jeździć wszędzie dookoła. No i się okazało, że ci ludzie tam konają z bólu, nie? Też bardzo ciekawe uderzenie i znowu jak po tej Nigerii <laughs> jedziesz do szpitala i tam się okazuje, że takich ludzi w Polsce my też mamy całą masę, co na wykończeniu umierają. No to nieźle, nie? No i teraz przychodzę koło tych pokoików, widzę, ten, że ten jeden stęka tak, że po prostu no kona gościu. Idę do pielęgniareczki, no i się pytam jej, czy nie pójdzie i coś mu nie da, nie? <laughs> Że gościu tam trochę ma ciężko, nie? Ona mówi, że on jedzie na morfinie i już mu nic nie pomoże, nie? Że generalnie to już są jego ostatnie chwile, nie? No i sobie myślę, fajnie, nie? Fajnie, że w ogóle nikogo przy nim nie było, to jest jakby raz, nie? Super. Druga sprawa, że sobie kona i już, już <laughs> też jego problem. No masakra, nie? Nie fajnie, nie, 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 nie fajnie. No i na drugi dzień, jak już go wywozili, bo wy, wywieźli go w białym prześcieradle, to, to powiedziałem, że już idę stamtąd. <laughs> Także już się wyleczyłem i mówię, ja, ja dziękuję, nie? Ja, ja, już, ja już nie chcę, nie? Tam trochę kroplówki wziąłem, trochę mnie nawodnili i mówię do widzenia, nie? No i teraz, gdy już się zacząłem rozwijać, czyli bo gdzieś tam od tego dziewiętnastego roku życia już pierwsze materiały były, jak miałem, nie wiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, jakoś tak, lat. No to doświadczyłem tego najtrudniejszego motywu w moim życiu, gdzie wydawało mi się, że już panuję nad emocjami, wydawało mi się, że jestem już takim nie wiadomo jakim praktykiem. I byłem, ale rzeczy prostych, tak? Czyli takie mniejsze rzeczy mnie nie, nie przejmowałem się nimi, z, z życia takiego codziennego żaden problem nie był w stanie wyprowadzić mnie z równowagi. Aż się nie wydarzyło to, że na moich oczach zmarł mój przyjaciel, można powiedzieć, że w moich rękach. I to było trudne doświadczenie. Jak widzicie, że stawiałem motor na koło, po czym uderza w ścianę kilka metrów od was, łapiecie go, no i gościu już jest rozlana krew, masakra. No nie fajnie, nie? Bardzo, bardzo, bardzo niefajnie. I wtedy pamiętam, że to we mnie tak uderzyło, mimo tej całej świadomości, tego kontrolowania się, rozumienia tego, co się de facto ze mną dzieje, bo miałem tego wewnętrznego obserwatora, ja nie potrafiłem za żadne skarby wygrać z tym wewnętrznym poczuciem totalnej depresji. Ja nie wiem, jak to muszę sobie...
To był taki amok umysłu, nie wiem jak to nazwać, to brak emocji, brak ducha do życia, brak... Tak jakbym wyzionął trochę ducha z siebie. Taka jałówka w mózgu. Bardzo dziwny stan. Nie potrafiłem z niego wyjść przez ponad, ponad pół roku. Byłem cały czas w takiej totalnej depresji, no ciężko nazwać ten stan. Bardzo niefajny. I najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że ja go czułem, ten stan. Ja, go się, ja się nie chciałem tak czuć. Nie potrafiłem nic z tym zrobić. Fajnie, że wiedziałem, że jestem w depresji. Nie miałem pojęcia, jak to pokonać. Bardzo trudny stan. No i teraz jakby robiąc kulminację, moje doświadczenia moimi doświadczeniami, ale jak się kilka takich doświadczeń ma, typu jak byłem w tej Nigerii i mi tam chłopcy, którzy tam na co dzień żyli, oni mi opowiadali, że dwa lata wcześniej była wojna domowa i że była tam rzeźnia, że ludzie robili sobie naprawdę złe rzeczy. Nieraz słychać coś, co, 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 co z chrześcijanami tam niektórzy wyprawiają. Tam są rzezie. I teraz jak ja sobie wyobraziłem, że ja tam jestem, ci ludzie umierają z głodu i jeszcze tam jest wojna, no to, to jakby przechodzi ludzkie pojęcie, co ci ludzie muszą przeżywać. To jest coś nieprawdopodobnego, jaka to jest masakra. Także to jaka jest informacja, nie? Że znowu wracamy do problemu syna. No to jest problem, nikt z nas by nie chciał. <laughs> Ale w skali globalnych rzeczy, jak poszerza nam się świadomość i zaczynamy widzieć troszeczkę więcej, nagle się okazuje, że my nie mamy żadnych problemów. Kolejny motyw. Żyjemy w najspokojniejszych dziejach w historii ludzkości. Nigdy nie było tak spokojnie, jak jest. Zawsze były rzezie, masakry. Ludzie oglądają T V N dwadzieścia cztery i mi się wydaje, że, że nie wiem, że jakieś zło się wcielone jest w naszym kraju, że to jest nie do pomyślenia, jak się wszyscy zachowują. To jest... Nic się nie dzieje. Rozumiecie to? My nie mamy żadnych problemów. Kaczyńskiego można kochać, nienawidzić. Nie ma tragedii. Rozumiecie to? To, to nie jest żaden dramat. Może, mogło być lepiej, mogło być tak, mogło być inaczej. To nie jest żaden problem mimo wszystko. Nie należy się tym przejmować, stresować. To jest problem. Kiedy mamy dzieci, które, którzy tracą rodziców, którzy mają rozpierdziel z życia maksymalny. Jak się poszerza nasza świadomość, nagle jesteśmy w stanie zupełnie inaczej patrzeć na wszystko.
No i tu mamy jakby kulminację, czyli już szczyt, szczyt szczytów. Palenie ludzi w piecach, eksperymenty jak na, jak na chomikach. Generalnie to, co ludzie musieli doświadczyć w Auschwitz. Jak ja oglądałem, w ogóle z ciekawości, kto z Was oglądał te bardzo drastyczne dokumenty o Auschwitz? Ręka w górę. Grubo, co? Nie wszyscy widzieli, macie zadanie domowe, ale nie zmuszam do oglądania tego w ogóle, bo nie każdy jest na to gotowy, żeby, żeby takie sceny dra- dramatyczne oglądać, bo żaden horror się z tym nie jest w stanie zrównać. Trzeba być gotowym, żeby coś takiego zobaczyć. Jak mamy te różne doświadczenia, czyli w moim przypadku byłem w tej Nigerii, byłem w Ganie, e, śmierć przyjaciela i tak dalej. Mi się jakby poszerzył ten obrazek na inne rzeczy. Teraz jak ja zobaczyłem między innymi gdzieś tam dokumenty o Auschwitz, ja już się potrafię jakby odczuć. Mam takie wrażenie, że ja się oglądając takie rzeczy, oglądając filmy wojenne, oglądając te rzeczy, to nie jest tak, że ja sobie oglądam film, będąc w stanie emocjonalnym, no nie wiem, luzu. Ja trochę to przeżywam. Ja to trochę czuję bardziej, bo mając te moje trudne doświadczenia, ja sobie zawsze to jakby mnożę, że nie dość, że ludzie mają masakrę, to jeszcze wojna. Nie dość, że była masakra, to jeszcze Auschwitz. I to już jest dla mnie... Pff, nie umiem sobie tego wyobrazić, co trzeba przeżywać. Jak to się po prostu zrozumie, i to mi bardzo, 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 bardzo dużo dało, to już mi załatwiło dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć procent problemów. No i teraz jest tak. Czy dalej myślicie, że macie jakieś problemy? I prawda jest taka, że nie każdego z was to znowu przekona. Bo nie każdy z was miał takie doświadczenia, żeby to poczuć i powiedzieć: jestem wolny, Dawid, wyzwoliłeś mnie trzema slajdami. Brawo. <laughs> Do każdego co innego trafia. Wymagane są doświadczenia, żeby pewne rzeczy zrozumieć, żeby je tak naprawdę poczuć. Na mnie to zadziałało. Na kogoś z was może się uda. Ale jeżeli nie, no to teraz wchodzimy do dużo większej zabawy, bo dzięki tym doświadczeniom, nazwijmy to, które były traumatyczne, we mnie się zrodziła tak, zasana, tak zwana zasada kontrastu. I teraz ja mam coś takiego, że jak ktoś, yy, na przykład, nie wiem, przyjaciel auto mi rozbił, jak miałem je w pierwszych dwóch tygodniach, to yy, on był cały w, w, w furii, No ja wiem, że są gorsze rzeczy. I to jest to, że mi się pierwsze, co w, w, jakby w umyśle w, włącza, to jest to, że jak on to rozbija, gdzieś tam może delikatnie emocyjka podskoczyć, ale ja od razu wiem, że to nie jest problem w skali tych wszystkich rzeczy. To wiecie, że ja, ja jakby cały czas zawsze kontrastuję w swoim umyśle. Coś się dzieje, ja wiem, że ludzie mogą mieć gorzej. I to jest do tego stopnia we mnie rozbudowane, że ja mam takie wewnętrzne przekonanie, że mi nie wypada, niezależnie co by się w moim życiu nie działo, nawet żeby kącik ust mi drgnął, że mam jakiś niesmak. Wiecie, o co chodzi? Teraz ktoś się może jakoś zachować, ee, no nie wiem, zróbmy sportowo, że jakiś sportowiec zagrał w taśmę i czuje niesmak, nie? Że jak... <laughs> No to rozumiecie to? Co to, co to jest za zachowanie względem... Czy ktoś potrafiłby z was z tymi swoimi takimi codziennymi problemami, bo każdy z nas jakiś ma, pójść do, albo przy kobiecie, która trzyma w rękach umierające dziecko, podejść i tak usiąść przy niej i opowiedzieć swój problem? <laughs> Rozumiecie? I to jest, to jest, to jest skala, nie? A w Afryce y, umiera naprawdę dużo dzieci y, na sekundę, czy tam co, co kilka sekund. I rodzice tam mają takie dylematy, które dziecko pierwsze zagłodzić, bo nie starczy jedzenia i wody dla wszystkich i tam są takie problemy, nie? Czy teraz czy te, czy te, bo to jest bardzo poważna decyzja, bo jak się pomylą, to mogą na przykład oboje dzieci może umrzeć. Także ta decyzja musi być bardzo przemyślana, to nie jest takie hop, nie? I pewnie wskazane jest doświadczenie, żeby umieć do, dobierać odpowiednie dziecko, bo szkoda drugiego jeszcze, nie? To są problemy. Teraz widzicie, wszystko się potrafi zmienić pod wpływem albo doświadczenia, albo mądrości życiowej. No i teraz albo będziemy dużo czytać, słuchać, wsłuchiwać się, być bardzo świadomi tego, co my oglądamy w telewizji, jakie filmy i tak dalej. Albo musicie czekać na doświadczenie życiowe, które sprawi, że zaczniecie wzrastać. Albo, albo. Można wzrastać wiedzą, można wzrastać doświadczeniami. Najlepiej mieć jedno i drugie, nie?